Moi drodzy, tego się pewnie nie spodziewaliście, ponieważ ja sam się tego nie spodziewałem. Naprawdę, bez zapowiedzi, bez niczego, ale po prostu jak ja zobaczyłem tą grę u, u Zdupieja, to mówię, nie, jakie to jest genialne, moi drodzy. I ja sam sobie nie wierzę, bo ja ostatni raz za grę pełnowartościową startową cenę to dałem za Wiedźmina trzy, a później nawet na tak epickie gry jak yy, No Man's Sky chociażby, czy wiele innych, szkoda mi jest siedem dyszek, a tu bach, siedem dyszek tak wydałem. No mówię, po prostu zakochałem się, jak zobaczyłem tę grę i nie wierzyłem, że to jest tak dobre, to jest tak dobre. Oczywiście póki co tylko oglądałem gameplay u, in, u, u Maćka, nie? A, a nigdzie indziej.
Okej. <laughs> Zabawa jest przednia, muszę przyznać.
Yy, więc mam nadzieję, że mi się spodoba, ale jak może to się nie spodobać, moi drodzy, jak to jest takie cudowne, how to play. siedem dyszek, mówię, na dzień dzisiejszy dałem. Ja tej gry nie mam, więc u mnie klucza na moich stronach nie szukajcie, nie, nie wchodźcie, znaczy wchodźcie w linki do mojego sklepu, ale mm, które znajdziecie w opisie, ale nie znajdziecie tam kluczy do tego, ponieważ nie ma cały czas taniej kluczy niż jest to na Steamie. E, dobra, to by takie rzeczy czytał, ja chcę już być gołębiem. Season jeden, okej. Fall Guy, czekaj, co to w ogóle jest? E, co tu się w ogóle dzieje? Ja mogę się jakoś ubrać? Ja się chcę ubrać. E, co to jest?
A jak chcesz dobrego wojownika, to wybieraj murzyna.
Okej. A cztery. Okej. Okay. Nie wiem, co to jest. Funky chicken. A może nie chcę być chickenem? Dobra, moi drodzy, na razie to olać. Ja myślę, że to jest najmniej ważne w tym momencie. Ja myślę, że najbardziej ważne w tym momencie, żebyśmy zaczęli w to grać, bo ta gra jest cudowna. Bo ta gra jest cudowna. Mm, na razie się tym nie przejmujemy. <laughs> Jakie w ogóle fajne te... O, pasiasty serduszka, gacie, kurde. To z tego co wiem, to sobie później będziemy dokupować do tego sprzęty. Piesek, ponieważ ja mam dwa pieski, więc jakże mógłbym wziąć coś innego niż pieska? Eee, nie. Aha, buty, nogi, oryginalne czy... A, niech będą pieskie nogi. Super, moi drodzy, super. Mm, no, jakiś odblokowany ten jest. pięćset kudos, pięćset kudos currency, okej, a ja mam kudosów. To są kudosy, które to są kudosy? Mam tysiąc kudosów, coś mogę kupić. Czemu nic nie mogę kupić za... Kurde, nie wiem, dobra. Nieważne, moi drodzy, ja chcę już to zagrać. Season Progress, Fall Guy, co to znaczy? Aha, to... Play, moi drodzy, ale ta gra jest prosta, jak ona jest intuicyjna i w ogóle nie wierzę, moi drodzy, to naprawdę nie pamiętam, kiedy ostatni raz, poza Wiedźminem trzy, ale nie kupiłem premierowo gry. Eee, wszystkie w ogóle genialne gry, naprawdę czekam na promocję, ale ta gra mi się tak spodobała, mówię, nie ma opcji, kupujemy, odpalamy i, i, i nawet sam jestem w szoku, bo kupiłem ją dziś rano, a już dziś po południu widzicie, jak w nią gram.
A, co tak długo? Pisało w recenzji, no właśnie, bo recenzję w C D Action przeczytałem. No właśnie, czekajcie, gdzie to w ogóle jest. Eee. W tym nowym C D Action. Recenzja była kilka dni temu na moim kanale. Recenzja dostała, o, gra dostała osiem. I tam było w plusach, że bardzo szybko znajdujemy ziomeczków do gry. How to play. O, co mnie to? Wiem, tam się biegnie i skacze co najwyżej. Pewnie biega się strzałkami, a pewnie skacze się spacją, bo cóż bardziej skomplikowanego może być. Moi drodzy, piszcie mi, czy się jaracie, bo nie wa- jeżeli się nie jaracie, to ja spoko, mogę w to nie grać na kanale. Ale ja słyszałem, że ponoć lu- ludzie lubią to na YouTubie. E, więc mogę w to nie grać. Będę grał to dla siebie, z moją dziewczyną, bo jej się to też pewnie spodoba. Co jest? Jest. Czemu ostatni rząd? Ej! Kurde, i wystartowałem z opóźnieniem. Dobra. Wow, to się kuśtyka! Tego nie było na YouTube. Eee, nie! Ja... Nie, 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 dawaj, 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 do góry, nie! Nie, nie, nie! Dobra, śmierćka. Czemu od początku? Ej! Ej, nie chcę grać od początku! Czemu to jest takie ciężkie? Kurde, jak nie, nie to grali, to to było proste zupełnie! Nie, będę ostatni! Ej, jestem ostatni! Nie, dobra, tam jest jakiś jeszcze... Okej. A, tam jest jeszcze jakiś inny. Dobra, już kup... <laughs> Ej, ta gra jest świetna! Ta gra jest świetna, kurde! Biegnę na przypał. Nie, on nie spada! Czemu oni tak już uciekli daleko? Czy to jest jakieś turbo? Aha, nie, shiftem jeszcze zwalniam, super. Ej, czekaj tu, zagubiony chłop, chłopku, czekaj, zagubiony chłopku. Daj się dogonić. Ej, już dwóch dobiegło, klasy w k, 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 kwa, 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 jestem kaczką. Ej, nie przewracaj się, klocko grał. Pu, pu. Dobrze, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Tu mamy szansę ich dogonić. Spójrzcie, spójrzcie, jak w ogóle nagle... Nie! <laughs> Czemu? Już szło tak dobrze. Dawaj, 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 dawaj! Kurde! Nie, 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 nie! Ej, jestem słaby w tą grę. <laughs> Ej, to miała być gra dla dzieci! Może nie dla dzieci, ale kurde, to miała być prosta gra! Prosta gra! Dawaj, dawaj, jeszcze mamy szansę, mamy jeszcze szansę dziewięć, dziewięć. Dawaj, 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 że w ogóle tak śmiesznie biegają, bo są tacy uroczy. Nie, moi drodzy, zobaczyłem tę grę, mówię, nie ma opcji, bym ja jej nie miał. Naprawdę, nie pamiętam, kiedy ostatni raz kupiłem premierową grę. Nie! Nie, spadaj! Nie! Dawaj! Nie! <laughs> Czemu tak daleko? Ja chyba nie mam nerwów tej gry. <laughs> Ej, w ogóle to jest chyba gra, którą się kurde fenomenalnie... Nie wiem! <laughs> Ale kurde, jest gra, którą się fenomenalnie ogląda, ale gra się już gorzej, serio. Ej, ja mam w ogóle pytanie, czy to się kiwa w zależności, ile tu jest ludzi? Bo ja mam takie podejrzenie. Bo Tum pograł! <laughs> Ej, genialna jest ta gra, serio! Genialna jest ta gra, kurde, serio. Ale mam wrażenie, że jak zrobicie stratę, to już jest ciężka do odrobienia. Chociaż był taki moment, że jeszcze mogłem, był taki moment. Nie, świetna jest ta gra, naprawdę świetna jest ta gra. Ajajaj. Ej, serio, dawno się tak nie uśmiałem w ciągu siedmiu minut, jak dziś. Uuu, świetna jest ta gra. Dobra, chcę grać dalej. Ona losuje kolejne, ale nie chcę oglądać kolejnych. Ja chcę spróbować jeszcze raz. Mam lekkie obawy, zresztą nie tylko ja, bo ba, właśnie Maciek też z dupie miał tak, dokładnie takie same obawy, że a, gra może się szybko znudzić. O, zresztą w C D Action też o tym pisali, o ile twórcy nie będą tu... Nie chcę oglądać jakichś baranów, jeżeli mnie tu nie ma. Chyba że będę normalnie, ale nie mam prawa, bo odpadłem przecież. Jeżeli twórcy nie będą, nie dorobią tutaj nowych... Jest... Aha, po prostu okej, gram jeszcze... Nie, gram jeszcze raz? Nie. Nie gram, wyjdź... Co jest? Gram! Gram! Co jest? Czemu nie biegnie? Ej! Nie wiem, moi drodzy, nie wiem, co się stało. No kurde, stał tam, chyba to nie był mój, a ja przez przypadek myślałem, że to był mój. Show Sumery nie udało się już w pierwszym, jak ten ptak złocisty, żem poleciał. Ale trzydzieści kudosów dostałem, no to miło, miło, okej. Confirm, zgadzam się oczywiście, mam tysiąc trzydzieści kudosów, brawo. Więc jeżeli twórcy nie dodadzą tu nowej treści, to będzie problem. Oni obiecują, że dodadzą nową treść. Ja myślę, że gra ma taki potencjał, że bez kitu musi. Próbujmy, ej, no nie, no muszę, kurde, serio? Wszyscy tak sobie w to grają, tak piu, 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 a ja kurde odpadam. Może przez to, że do was gadam do kamery. Muszę do was nie gadać do kamery, tylko skupić się na grze. A, more play. Aha, jest pięćdziesiąt osiem. O, no to i to jest szybkie ładowanie. Ej, naprawdę, kurde. Mm, odstrzała. Powiem wam szczerze, że coraz bardziej się cieszę, że ten content Lego trochę odszedł na bok i wchodzę też w inny content na tym kanale. Myślę, że wy też się cieszycie. Zaczynał się od Mario. Obiecuję wam oczywiście, że Minecraft będzie. Obiecałem wam to, tak jest. A, no i teraz jeszcze to, to tak od strzała wskoczyło. Sam w to, moi drodzy, nie wierzę, co tutaj się wydarzyło. Um, Okej. No dobra, no come on, come on, no come on. Dobra, gramy. Zmieniłem wam trochę kadr, żebyście bardziej widzieli moją twarz, a nie mój bok twarzy. Uh, waiting to player. No przecież były już playersy, są, dobra. No, czat. Teraz, teraz rozwalę. Czemu znowu ten sam level? Ej, tamci mieli prostsze, w sensie tamci... Yy, z dupy miał prostszy na, na swoim YouTubeku. Czemu? O, dobra, przedostatni rząd, to już troszkę lepiej. Co to za kucyk w ogóle za mną jest? Dawaj, co jest? Aha, wsadem! Tu może tam mogłem jednak biec. Nie, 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 nie. Tu moi drodzy, nie, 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 spadek, dobra, spadek jak najszybciej. Tu nie ma co, moi drodzy. Dobra, i kurde, znów jestem na końcówce. To jest strasznie ciężkie. Nie. Dawaj, gdzie ja jestem, gdzie ja jestem? Dawaj, nie spadaj, nie! Dobra, to już spadaj, już spadaj, już nie ma opcji. Ej, czemu to jest takie kurde ciężkie?
Co jest? Ej, nie rób mi tego. Ej, ty kurde, co jest? Co jest z tą grą? Dobra, to jest równoważnia. Tyle przynajmniej wiem, że to jest równoważnia, więc tu trzeba patrzeć, gdzie oni biegają. Gdzie biegają te inne teletubisie kolorowe. Dawaj, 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 bo tu mnie powinnaś wysadzić! Aj, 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 kurde, krucji! Dobra, ciśniemy. A, ciśniemy, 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 ciśniemy. Ci się tu już resetują, fajnie, że już tu jest reset. E, dobra, dawaj, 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 równoważnia, równoważnia, równoważnia. Dobra, dobra, współpraca, stick to... Nie! Stick together team, chciałem powiedzieć, no ale nie zdążyłem, moi drodzy. Już jest trzech na mecie, jak oni to robią? Jak ja się pytam? Ja... Nie, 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 cofaj się. Nie, ależ głupota! Ależ to była głupota, moi drodzy, ależ to była głupota, przecież kurde widziałem ewidentnie. W ogóle to jest gra pełna takich śmiesznych gagów i wszystkiego. Nie, równoważnie, wróć, wróć na tę stronę, wróć, wróć, dobra, dawaj, klocko grał, dawaj, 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 dawaj. Nie, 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 nie spadaj, nie spadaj. Dobrze, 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 dawajcie tamtą równoważnię, tamtą równoważnię prosto, proszę. Kurde, już piętnastu? Dobra, jeszcze tak daleko chyba dzisiaj nie doszedłem, więc to już jakiś sukces. siedemnastu, krucji, szanse się kurczą, krucji. Teraz jest szansa na finish, dobra szansa na finish. Nie, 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 dajcie tam tą równoważnię prosto. Nie. dwudziestu trzech, moi drodzy, dwudziestu trzech. Dawaj tu, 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 tu. Nie! Dawaj. Krucji, dawaj! Klocko grał! Uda się, uda się, uda się, moi drodzy. Co jest? Co? Czemu mi bije? Dostałem się! <laughs> Ej, świetna jest ta gra, naprawdę ona jest świetna. Ona jest naprawdę, moi drodzy, bardzo fajna. <laughs> Nie spodziewałem się, kurde, takiej gry, moi drodzy. Naprawdę nie spodziewałem się aż takiej gry. E, dobra, dobiegajcie sobie, ziomeczki. Ja już mam no stress, już doszedłem, tak? Już będzie tyle kudosów, że hej, to jestem ja. Fall... A nie chcę w ogóle nazywać Fall Guy. Aha, to było moje imię. tysiąc pięćset siódmy, no. Patrzcie, a kto tam został? Ja zostałem. Hi. Dobra, moi drodzy, doszliśmy dalej. Na czym będzie polegał drugi level? Hmm, to się okaże. A, już za sekundkę. Okej, nie, nie chcę... Dobra, jest. Next level is. O, czyli chyba też tam grałem, tylko krócej wyszedłem niepotrzebnie. Nie mogłem, odpadłem, nie powinienem. Chyba że jest jakaś jeszcze liga przegranych, o czym ja nie wiem. O, a niesamowicie, po prostu, a do oglądania to się domyślam, że w ogóle czaderska gra, jak nie wiem. Bo faktycznie oglądałeś to super, gra się chyba jeszcze lepiej, ale jak się gra, to się tylu rzeczy nie widzi, wiecie? No bo się skupia faktycznie na sobie, a te wszystkie najśmieszniejsze rzeczy się widzi poza. Match the icon in the screen, avoid the slime. Co? Okej. Co to, co tu się będzie? Co?
A co ja mam robić? Okej, kamera. Kurde, ucz się ikon, tak? Ucz się ikon. Co jest? Kurde, to będzie pamięciówka. Jabłuszko, jabłuszko, jabłuszko. Yy, a! Co teraz? Winogronko. A co ja mam zrobić? Aha, trzeba na nim stać chyba, tak? Dobrze, a dobrze! <laughs> Fajna gierka, ale czadowo. Dobra, mm, aha, bo są mandarynki jeszcze i ten, wisienki, banany, ja pierdziu! Banan, jabłuszko, wisienka, banan, jabłuszko, wisienka. Dobrze, banan, jabłuszko, wisienka. Pamiętajcie, banan, jabłuszko, wisienka. Mm, w takiej kolejności. Banan, niech będzie banan. Ja, jabłuszko, a to było jabłuszko czy wisienka teraz? Krucji, tu... Ej, czemu wszyscy idą gdzie indziej? Co? Co to to było? To to może faktycznie było jabłuszko, a nie kurde mandarynka. Krucji, ale fajne! <laughs> Wszyscy się pewnie na mnie jak na idiotę patrzyli. Bo tu się można mocno sugerować, ale wszyscy się na mnie jak na idiotę pewnie patrzyli, gdzie ja stoję. A jak ptak złocisty, że poleciał na dół. <laughs> Nie, świetna gra, naprawdę. Ale kurczę, patrz. Aha, bo tu się da spychać. Okej, dobra. Czyli później trzeba, dobra, trzeba myśleć, iść jak najdalej. Round over. Okej, odpadli kolejni. I my również, moi drodzy, i my również odpadliśmy. Nie, nie, no niesamowicie fajna gra, niesamowicie, moi drodzy. Powiem wam szczerze, dzisiaj okej, poszliśmy sobie na testy. E, poszliśmy sobie na testy, zobaczyć, czy mi się to w ogóle spodoba. To byłby najgorszy beton wszechświata, jakbym sobie grę kupił, która by mi się nie spodobała, nie? To byłby najgorszy beton wszechświata. Ale widzę, że to już nie od... Znaczy w sensie odpadam, ale jakby nie odpadam. E, nie powinno tak, że odpadam, to nie przychodzę do kolejnego levelu? No okej, nie wiem, gramy dalej, moi drodzy. Natomiast y, dziwne to jest. Dzisiaj bardziej chciałem zobaczyć, czy gra mi się podoba. Zapytać wam, was, czy wam się gra podoba, bo jeżeli wam się gra podoba, no to, prawda, seria jest niewykluczona. Ale tu już mnie nie ma. Czy jestem? Nie ma mnie. Nie ma mnie, już stricte oglądam. Oczywiście, że stricte oglądam. I w ogóle patrz, aha, co je, już spadające owoce, najgorzej! Najgorzej, bo to jest bezwładne. I tu kurde, jak tu z tym walczyć? I w ogóle nie biegną i robią swoje wu, wu, wu. Nie, to dobra gra, moi drodzy. Czekam na wasze opinie, czy wam się to w ogóle podoba ta gra. Czy nią grać, czy nią kontynuować, czy mam bardziej iść w te nerwy jak Mario, którym się tak denerwuje, czy w ogóle luzackie gry typu Lego. To też jest luzacka, aczkolwiek stres tu jest naprawdę nie lichy, moi drodzy, nie lichutki stresik. Aj, więc pytanko do was, dajcie mi odpowiedź, ale to się w ogóle naprawdę, tu można skończyć grę i to kurde oglądać, jak inni grają, jak innym nie idzie. To jest cudowne, to jest tak polska gra, że patrzeć, jak sąsiadowi nie idzie. Niesamowite, moi drodzy. No, super. E, dzięki, że byliście tutaj dzisiaj ze mną. Tak jak mówię, czekam na wasze opinie, na wasze zdanie, grać, nie grać, co robić. A, no i cóż, zostawcie subskrypcję wraz z dzwonem, by nie przegapić ewentualnie przyszłych odcinków, czy tej, czy innych gier. Dzięki, że byliście. Bye!